Jest jedną z trzech ostatnich hut w Europie produkujących oprawy oświetleniowe. Huta Szkła Łużyce, bo o niej mowa, pomimo kolejnych fal kryzysów energetycznych nadal funkcjonuje, a jej wyroby cieszą się uznaniem w Polsce i za granicą.
Produkt, który wykonujemy, ma bardzo unikatowe właściwości rozproszenia światła. Nie da rady go zastąpić plastikami. I z tą nowoczesną tą technologią LEDową, która jest na dzień obecny wszędzie dostępna, też te szkło wspaniale współpracuje.
Oprawy wytwarzane są ze szkła sodowo-wapiennego.
Sam produkt, jaki wytwarzamy, jest wyjątkowy, bo to jest szkło, klosze wykonane ze szkła tak zwanego triplex, czyli trójwarstwowego.
Proces zaczyna się od wykonania bańki jasnej. My mówimy na szkło przeźroczyste jasne. Następnie nakładamy na te szkło szkło opalowe, które ma całkowicie inne właściwości mechaniczne, ale z drugiej strony jest tą warstwą rozpraszającą światło. I wykańczamy to trzecią warstwą szkła też już jasnego, a następnie wdmuchujemy szkło do formy i kreujemy ostateczny kształt.
Bezsprzecznie o sile firmy decydują pracownicy.
To nie są zwykli ludzie, to są ludzie z potężnym talentem, z dużym charakterem i zaparciem, tak? Zaparciem do tej pracy. To my tutaj mówimy w szklarstwie, że szkło albo się kocha, albo nienawidzi, więc my wszyscy je kochamy. Często, gęsto są to całe rodziny pracujące i to z dziada, pradziada jakby te kompetencje są przekazywane i dzięki tym ludziom my możemy tutaj dalej kultywować tą tradycję.
To pozwala, że firma nadal funkcjonuje, a jej produkty trafiają na wszystkie kontynenty.
Produkty nasze trafiają dosłownie wszędzie. Bezpośrednio od nas trafiają głównie do Europy, do kraju, ale też i do Europy Zachodniej. Jakbym miał podzielić procentowo, to kraj to jest gdzieś mniej więcej 30%, a 70% to jest jakaś tam zagranica, bliższa, dalsza. Mamy dużych odbiorców w Czechach, Skandynawii, w Hiszpanii, ale pośrednio nasze wyroby trafiają też i na inne kontynenty, na przykład do Indii.
Warto wspomnieć, że początki działalności huty sięgają 1872 roku. Po II wojnie światowej produkcję wznowiono w 1949. Przez ten czas huta do chwili obecnej przechodziła wiele zmian. W obecnych strukturach funkcjonuje od 1997 roku.